Witam Was, jestem Michał vonflynee, a to jest kolejny odcinek z serwera dickercraft. Forever Alone, jak widać. A nie, Hudson wyszedł i wszedł. <laughs> A już myślałem, że, że, że poszedł. E, tak, dobra. Dzisiaj na serwerze jest tylko Hudson, ponieważ reszta graczy teraz najprawdopodobniej robi sobie poobiednią siestę. Jest godzina piętnasta trzydzieści jeden, także mają do tego pełne prawo. A ja postanowiłem, że teraz coś nagram, bo potem po południu będę zajęty, a wtedy się będzie renderowało. No i Hudson wyszedł. Coś mu się chyba dzieje z klientem. Dobra, mniejsza z tym. Eee, o ile tutaj mam moje wydruki, to bym wgrał tutaj kilka programów moich. Także malutkie cięcie będzie w tym momencie właśnie. Dobra. A zatem, szkoda, że tego nie widzicie, bo przyniosłem tutaj cały arkusz yy, zapisany moimi ulubionymi programami do ComputerCrafta. Jedne są w pełni moje, inne są pościągane, niektóre są ściągnięte i zmodyfikowane. Także e, teraz zajmiemy się tutaj moim komputerkiem. Ok. Zacznijmy od mojego programu. O, Hudson wszedł. Fajnie, zwiedza mój, mój apartament. Hudson ma jak zwykle fajną czapkę. Ja już kiedyś mówiłem, że z tego moda będę mało korzystał. O, o poszedł sobie, szkoda. Dobra. Eee, z tego moda będę mało korzystał na czapki. Także wgram, wgram teraz tutaj e, jeden programik. Chyba to się nazywało tak. E, tylko nie wiem, czy działa Pastebin. No co jest?
Dobra, chyba będzie działał. Pastebin, bo chyba Gielo włączył H T T P A P I, z czego się bardzo cieszę. A jeżeli nie włączył, to, to szkoda. Pastebin get. E, teraz króciutkie, malutkie cięcie, bo wpisuję pewien kod. Dobra, już wróciłem. E, zrobiłem cięcie, żebyście po prostu nie mogli to ściągnąć i nie zobac-, i nie mogli, i, i żebyście nie mogli zobaczyć, jakie mam hasło. Teraz sprawdzę, czy to jest to hasło. Tak, to jest to. To było standardowe. Jeszcze malutkie jedno cięcie. Będzie za momencik. Dobra, już do Was wróciłem na dłużej, ponieważ już programik jest zrobiony tak, jak myślałem. Będę ten program jeszcze modernizował, ale to jest taki podstawowy program do zablokowania komputera, na którego nie działają popularne skróty klawiszowe. Eee... A co najprawdopodobniej siedzi u siebie w swoim domku. Dzisiaj chyba też pokażę tak bardziej z grubsza domek Giela. Tak, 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 tak. Ja tu nie będę tak gadał i gadał i gadał, bo to nie jest odcinek od gadania, gadania i gadania, tylko od robienia poważnych rzeczy. Dobra, tyle damy. Zatem najpierw skoczymy do kopalni, zobaczymy, co tam mój turtle. No nie wiem, przeczytam wszystkie. Cały towar od turtla trafia tutaj. Więc tutaj to pierwsze pole, żeby zobaczyć, czy nakopał, czy nie nakopał. Yy, chyba nie, nie, nie nakopał, ile się nie mylę. Nie wiem, czy wam go pokazałem. Aha, pokazywałem, tylko że się zaciął. Ja nie chciałem dalej iść, bo były mopki. Moja kopalnia dalej uległa jeszcze malutkim modernizacjom. Tutaj takie zrobiłem przejścia fajne. Yy, trzeba zrobić drzwiczki. Fajny jest ten mod, który pozwala na takie przyciąganie właśnie, to jest bardzo ciekawe. O, drzwi się stakują. Po raz pierwszy to widzę. Eee, tak. Dobra, to można zburzyć, bo to mi nie będzie w żaden sposób ta ściana potrzebna. Tylko ee, gra ci przestrzeń. Uuu. Cóż to takiego? Najprawdopodobniej jakaś dziura. Ale to nie jest odcinek o dziurach, tylko o serwerze. Shit, trzeba węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. A węgla nie było. A węgiel był tam, gdzie były mopki, a teraz już tam mopków nie ma i się to niezmiernie cieszę. Nakopię węgiel i turtle będzie mógł jeździć.
Zrobiłem ostatnio chunkloadera. Jak widzieliście, ukradkiem mogliście zobaczyć e, w moim holu, bo Turtle niestety jak czasami wychodziłem, się wyłączał i kiedy się włączał, to już nie pamiętał, co ma robić. O, jak mi przykro. Żelaza mam trochę. Chciałem się troszeczkę z Industrialem pobawić, ale dlatego mi potrzebne było tamte tak zwane circuit. Jak to mówił e, enek kropka p l. Excavate. Wiecie co, zabiorę go gdzie indziej, albo i nie, bo potem się nie da. Excavate. Dam mu malutką komendę, żeby zrobił tylko na przykład na pięć. Ej, co robisz? Stop! <laughs> Dobrze, że go zatrzymałem. Raz już mi tak pojechał, widzieliście. Nie, nie wiem, czy widzieliście. Chyba tego jeszcze nie pokazywałem w odcinkach. To chyba jeszcze było poza odcinkami. To było poza odcinkami, jeżeli się nie mylę. Podjechał mi w tamtą stronę. A możecie to, poza, możecie to zaobserwować po tym. Tutaj. Po tych śladach. Podjechał mi w drugą stronę. To jest jedyny błąd turtli, jaki ja zauważyłem. Że kiedy dojeżdżają... Skrzyni nie ma. Dobra, tutaj była. Przy będę skrzyni nie ma. Taką dobrą skrzynię, jakby mi zarąbał mój turtle, to wiecie, to, to by była hańba. To by była hańba, jakby taką dobrą mi skrzynię zarąbał. Dobra. Turtla się postawi i puszczę małą komendę, żeby przeleciał aż na sam dół. Tam masz bedrock. Excavate. Damy mu piątkę, żeby tak się po prostu pobawił. Aha! O! Co robisz? Dobra, niech sobie trochę pojeździ. Dałbym go na dół, ale wiecie, ja wolę, jak mi zrzuca wszystko do mojego, e, do mojej skrzyneczki przerewelacyjnej. Także niech sobie tutaj potańczy.
A ja zalecę teraz do Giela, żeby wam pokazać Giela dom, jaki ma przerewelacyjny. Tak się chwalił ostatnio kiedyś, że ma nowy dom. Pokazywałem wam tylko taki urywek. Moje drzewka już poznikały. Będę je tam potem sadził u góry. Zombie, to nie czas ani miejsce na to, żebyś mnie teraz bił. A tam Hudson siedzi, co on tam robi? On siedzi w swoim domu, dobra. Sobie myślałem, co tam w ogóle jest napisane? Casa della Hudson. Dobra. Hudson. pięć minut. Do bombardowania. Tu jest chatynka Giela. Na pewno się ucieszy, że taki YouTube u niego gościł. Tak, takie ma tutaj okienka swoje, gielowe. Tutaj ma włączanie, wyłączanie e, dymu w kominie. <clears throat> Ma oświetlenia tutaj. Przepięknie jest to zaprojektowane, że to jest, tak, są takie właśnie, e, jakby to nazwać? Zaokrąglenia. O, mi się bardzo tutaj podoba. Jej, nie trzeba już spadać. Tylko wystarczy zejść po drabince. Brawo, Gielo. Jest wspaniały. Fieldsek. Wow, M F F S. To ci. Worktable ma. Ekstra, ja tam nie będę mu no i wchodził. A tu jeszcze zobaczę, co on tutaj ma. Maszynownię buildcraftową, z tego co widzę. Hmm. Security Station, zabezpieczenie główne. Jest Denied. Piękne to ma. Ha, ha, ha. Śliczne. Gielo, twój domek jest rewelacyjny. Jeżeli to oglądasz. Ale najprawdopodobniej Gielo tego nie ogląda. Co najwyżej tam te kilka osób, które z reguły oglądają moje produkcje. Może to oglądać. Sekretna jaskinia Giela.
Sekretny dół Giela. Tam spadniesz, to już jest ci niewiele. Tinker's Room. Dobra. To ten, ten, tą prezentację tej chatki zrobiłem na prośbę samego Giela, bo prosił, żebym pokazał. On zobaczył. I tak dalej, to wiecie. Ja tam już nic mu nie będę ruszał. Wezmę tylko. Chyba się nie pogniewa, jak wezmę kilka tych sugarcane'ów. Tutaj mały fapacz biega. Okej. Tak więc ja wracam do mojego domku. Dobra. Mam prawie pełny głód, ale mimo to skosztuję trochę z hadsonowych plantacji raspberry, truskaweczek i blackberry, jeżynek. Okej. A to jest mój taki mini creeper. Smakuje jak creeper. Widzicie. Ledwo się go dotknie, to już bije. Taki krzepik. Taki jakby ostrokrzew, coś tam deseń. Mój działa chunk loader, przepięknie. Dobra, nie wiem, czy mnie stać na ee, Electronic Circuit. Nie, rubber potrzebuję. Po to chyba się udam w następnym odcinku. Po gumę. Także może być ciekawie. Komentujcie moje filmiki, subskrybujcie mój kanał. Co tu jeszcze więcej powiedzieć? Łapki w górę, bo to bardzo motywuje, jak mówi większość youtuberów. Odwiedzajcie mój blog. Jeszcze na nim jest malutko, także. Bo jeszcze tak nie zacząłem na poważnie, tak na tym blogu się mm, brać za to blogowanie. Ale kiedyś się za to wezmę i zobaczycie, że będzie to bardzo ciekawe. Mam siedem sekund.
Ale jeszcze trochę mam więcej niż siedem sekund, ponieważ ponieważ e, nie zapauzowałem telefonu, kiedy jakiś program tam robiłem i dlatego, dlatego mogę wam jeszcze pokazać, jak tutaj wykańczam moim prześlicznym dirtem moją malutką plantację. Dobra, tutaj zadirtujemy pięknie. No, nie wystarczy mi. A nie, wystarczy, wystarczy. Jakby vonflyne'owi miało nie wystarczyć. Treetap mi wypadł. Dobra. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Никогда, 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 никогда.